Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur. Jedną z ulubionych zabaw mojego dzieciństwa była jazda na koniku bujanym. Uwielbiałem ten sport. Już wówczas nauczyłem się jednego, że nie wolno przeszarżować, bo jak się za bardzo rozkołysałem, zapędziłem, no to znalazłem się na podłodze w pokoju moich dziecięcych zabaw, czyli jakby koń poniósł. Oczywiście to była ta pierwsza w życiu taka dziecięca i zarazem jeszcze bardzo dziecinna nauka. Później, już w wieku studenckim i po studiach, nieco jeździłem na prawdziwych koniach. Zarówno w klubie jeździeckim tutaj w Myślęcinku, wtedy jeszcze pod Bydgoszczą, jak i raz byłem na wczasach w siodle takich studenckich, jeszcze to było krótko po studiach moich świeckich, tych pierwszych. No i tam to było w Książu Śląskim, tam nie wiem, czy jeszcze jest, ale wówczas było państwowe stado ogierów. I to już nie były przelewki, tam trzeba było bardzo uważać, bo te ogiery niejednokrotnie ponosiły. Potrafił taki ogier nawet dobrego jeźdźca, a co dopiero mnie, początkującego, wyrzucić z zada niczym z katapulty, nawet na postoju. I to nauczyło mnie jednego, mianowicie, iż największą umiejętnością w sztuce jeździeckiej jest umiejętność zapanowania nad koniem. To koń musi słuchać jeźdźca. Jeździec jest dowodzącym, on wydaje rozkazy, daje impulsy odpowiednie, musi mocno trzymać wodze, łydkami ująć konia i prowadzić tam, gdzie zechce. Nie może pozwolić koniowi robić tego, co chce, bo robi się ogólny bałagan. I podobnie jest w naszym życiu, w życiu każdego z nas, ludzi.
Człowiek składa się z duszy i ciała. I to pierwiastek duchowy musi być tym jeźdźcem, a ciało jak koń ma słuchać, ma być podporządkowane. Tylko wówczas, jak się też widzi takiego jeźdźca na koniu, jeźdźca wprawnego, który doskonale nad koniem panuje, to sprawia wrażenie, że ten jeździec wraz z koniem stanowią harmonijną całość. Przepięknie się porusza, to jest piękny widok, jest harmonia, wdzięk, porządek, wszystko rozgrywa się tam prawidłowo. Nie daj Boże, jeśli koń zaczyna robić z jeźdźcem, co mu się żywnie podoba. To taki jeździec przypomina jakiś worek, na przykład ziemniaków, rzucony na koński zad, z którym koń robi co zechce. Obija się o siodło z jednej i z drugiej strony, wreszcie koń go zrzuci, poniesie. To też w życiu naszym, chrześcijańskim, w ogóle w życiu ludzkim, duchowo, duchem musimy opanowywać wszelkie żądze i popędy ciała. O tym mówi niejednokrotnie apostoł narodów święty Paweł. I to jest wielka mądrość. Uśmiercać popędy ciała, to znaczy umartwienie, i podporządkowywać wszystko duchowi. To duch jest jeźdźcem. On musi mocno trzymać wodze naszych popędów cielesnych, naszej pożądliwości i prowadzić tam, gdzie duch zechce, a ciało musi się duchowi podporządkować. I nieporozumieniem totalnym są wypowiedzi typu takiego Panie Boże mnie stworzyłeś i takiego mnie masz. Nieprawda. Pan Bóg stwarza każdego z nas i powołuje do doskonałości. Bądźcie wy doskonałymi, jak doskonałym jest Ojciec wasz niebieski, mówi Pan Jezus. Pan Bóg daje tobie możliwości i powołuje ciebie do ciągłego wzrostu. Niektórzy mówią, taka jest natura, nie potrafię zapanować, no wiem, że grzeszę, ale to jest naturalne, taka jest natura, nic na to nie poradzę. Nieprawda. Owszem, taka jest natura krowy, że skoro widzi coś zielonego, na przykład trawę, to musi szczypać, nie potrafi nad tym zapanować. A jak już tej trawy odpowiednio dużo naszczypie, to musi przerzuć, wypluć i jeszcze raz przerzuć i połknąć. Krowa nad tym nie panuje, bo taki jest instynkt, któremu ślepo podlega. Przeciwnie w przypadku człowieka, najbardziej ludzkim, najbardziej naturalnym dla człowieka jest to, iż potrafi przekraczać własne możliwości.
Najbardziej naturalną dla człowieka jest skłonność do transcendowania, od łacińskiego transcendere, co znaczy przekraczać. To chodzi o ciągłe przekraczanie samego siebie. Wydawać by się mogło, że tylko tyle, więcej nie potrafisz. To najbardziej ludzką skłonnością, najbardziej naturalną rzeczą dla ciebie jako dla człowieka jest pragnienie, aby przekroczyć to, pójść wzwyż, postąpić doskonalej, wykształcić w sobie umiejętność panowania, przekroczenia dotychczasowych swoich słabości i jakichś miernych umiejętności. To jest dopiero ludzkie, arcyludzkie. To też bądźże człowieku ludzki i arcyludzki po Bożemu. Nie daj z siebie zrobić jakiejś żałosnej kłody czy bezwolnego worka, który się obija jakby o koński zad twoich rozmaitych słabości, zachcianek, pożądliwości. Przeciwnie. Trzymaj mocno w rękach wodze i prowadź, panując nad wszelkimi swoimi słabościami, zachciankami, pożądliwościami, prowadź mocno i skutecznie do celu. A jest to przecież droga do nieba.